Witaj, tutaj Adam Dębowski. Chciałem zaprosić Cię do świata kreatywności i innowacyjności. To jest temat, który już od kilku lat, a w szczególności od ostatnich dwóch, trzech, w Polsce i za granicą coraz bardziej wiedzie prym. To znaczy tak zwane startupy, innowacje. A coraz częściej o nich się pisze, mówi, coraz częściej to się stosuje. I te firmy, te organizacje, te urzędy, ci ludzie, którzy są innowacyjni, którzy myślą w sposób innowacyjny, wyprzedzają trendy, bądź je kształtują, bądź potrafią odnaleźć się w zmieniającym się świecie. Oczywiście nie każdy ma osobowość, która ma od razu predyspozycję innowacyjności, ale jeśli w sposób odpowiedni pozna swoją osobowość, pozna swoje cechy charakteru, to jest w stanie na swój sposób być innowacyjny. Po co ta innowacyjność jest potrzebna? Zaczynając od takich bardzo prostych sytuacji, mianowicie wyobraź sobie, że mój znajomy ostatnio potrzebował z, wysłać do klienta, który mu sprzedał na Allegro, laptopa. I potrzebował zapakować tego laptopa w paczkę. Więc idzie na pocztę. Na poczcie od dłuższego <laughs> czasu tam nie można kupić paczki. U niego przynajmniej. Dzwoni do D H L-u i innych takich firm, U P C, i pyta, czy macie taką paczkę, którą można zapakować laptopa. Mówią, że nie mają. No więc już taki zdenerwowany, i, bo mu się spieszy i wkurzony, że <laughs> jak to w takich miejscach nie można otrzymać, otrzymać paczki, w, w, w którą można zapakować coś. Pisz, wchodzi do internetu i znajduje firmę. Zapakujemy ci paczkę. Więc dzwoni, pyta, dzień dobry, czy mają Państwo karton, w którym mogę zapakować laptopa? A mówią, tak, oczywiście. No i wypełnia dane, żeby mu wysłali taką, taki karton i mówi, e, to trzydzieści czy sześćdziesiąt sztuk. On mówi, no ja potrzebuję jeden. On mówi, nie, nie, my tylko trzydzieści wysyłamy. Mówi, aha, to po to traciłem czas, że Państwo tylko nie mogą wysłać mi jednego, przecież mówiłem, że potrzebuję laptop zapakować. No niestety, niestety. Dzwoni do innej firmy i mówi, czy od Państwa jeden karton mogę kupić? Tak, tak, oczywiście. A to jeszcze bym potrzebował tylko takich foliowych, takich folii bąbelkowych, żeby bezpiecznie móc, móc zapakować i później przewieźć tego laptopa. A to takiego czegoś nie mamy. Mówi, okej, nie mają Państwo, sprzedają Państwo kartony do paczek, a tego nie mają? No nie, nie, nie. Kurde, jak można mieć firmę od paczek i nie mieć folii? No ale dobra, nawet jeśli tego nie mają, to jeśli ta pani byłaby chociaż w minimalnym stopniu innowacyjna i kreatywna, to wymyśliłaby, żeby zadzwonić do innej firmy, żeby odciążyć klienta, zadzwonić do innej firmy i załatwić tą folię bąbelkową i zapytać klienta, mojego przyjaciela, czy jest pan w stanie zapłacić troszeczkę więcej, a my panu załatwimy te bąbelki. I on byłby w stanie, ale ona tego o tym nie pomyślała.
I teraz zwróć uwagę, gdyby te firmy, D H L, U P S, poczta, bądź te firmy z internetu od paczek, chociaż trochę innowacyjnie wyszły, czego klient potrzebuje, to zarobiłyby więcej. Gdyby ta prywatna firma, która ma kartony, pomyślałaby, żeby wyjść naprzeciw i to, czego klient potrzebuje, to jestem w stanie mu załatwić, oczywiście w jakichś tam ramach, to zarobiłaby więcej. Także te minimalne, codzienne myślenie kreatywne naprawdę może wyprzedzić. Dlatego w takich sytuacjach mówimy, że pieniądze leżą na, na ulicy, pieniądze leżą na ziemi, ponieważ jesteśmy w stanie, widząc problemy, tak naprawdę zwróć uwagę, to co nas wkurza, bądź wkurza innych ludzi, to to jest źródło potencjalnego dochodu. Tak? Czyli z jednej strony na kreatywność, innowacyjność można spojrzeć w taki sposób, właśnie żeby rozwijać swoją karierę zawodową. A drugi, druga kwestia innowacji, kreatywności to jest w życiu codziennym, na przykład przy zabawie z dzieckiem. Ten, kto nie jest innowacyjny i kreatywny, zostaje w tyle za dzieckiem i denerwuje się, że dziecko się nudzi, albo że dziecko nie jest zaciekawione, żeby spędzać czas w domu. Bo jeśli nie stwarza mu się przestrzeni kreatywnych, to kreatywny umysł dziecka do pewnego roku życia, a to jest standardowe, szuka tego. W związku z tym, jeśli ty jako rodzic, obecny albo przyszły, nie jesteś w stanie z tego, tego wytworzyć, między innymi to jest taki element w projekcie Biznes Tata, który zaczynam tworzyć, właśnie żeby wzbudzać kreatywność u siebie i u innych, żeby być bardziej innowacyjnym, bo to w wielu obszarach życia się przydaje. I w związku z tym, oprócz tego, że chciałem Cię serdecznie zaprosić na e, lutowy klub Futuro, który osobiście poprowadzę cały dzień, gdzie podzielę się z Tobą właśnie kreatywnością, innowacyjnością w obszarach zawodowych i w, w obszarach prywatnych. Będziemy sobie ćwiczyć, e, uruchamiać nasze mózgi i umysły i ciała do kreatywnego tworzenia, tak żeby po tym dniu, po pierwsze, żebyś wyszedł z jakimiś konkretnymi pomysłami, wyszła z konkretnymi pomysłami na coś, co można stworzyć, co można wymyślić, albo na czymś, co można pracować, czyli bardzo konkretne pomysły, żeby coś zacząć już wprowadzać. Druga rzecz, konkretne różne ćwiczenia i narzędzia, jak tworzyć kreatywny umysł. To nie będzie po prostu ćwiczenie z kreatywności. To będzie warsztat, który ma konkretnie coś Ci dać, zawodowo i prywatnie. I w związku z tym, ale zanim, mam nadzieję, pojawisz się na tym, na tym klubie z kreatywności, zapraszam Cię do prostego ćwiczenia, to znaczy pobudź swoje szare komórki. I kiedy siedzisz sobie i przez chwilę odpoczywasz i już odpocząłeś i chcesz uruchomić swoją kreatywność, to pobaw się w następujące ćwiczenie z prostych skojarzeń, jak czasami robiliśmy to w podstawówce, ale ponownie trzeba wrócić do perspektywy dziecka. Na przykład mając trzy albo cztery przedmioty przed sobą, przypadkowe, przykładowo poduszka, zegar, figurka w kształcie ryby i komórka, zastanów się, jak na trzy sposoby możesz połączyć te trzy przedmioty. Na przykład, jak na trzy sposoby możesz połączyć te przedmioty? Pierwsze, fizycznie. Po prostu wyobraźnie albo fizycznie pomyśl sobie, jak te przedmioty jeszcze nie leżały w Twoim domu i po prostu je w jakiś sposób Ułóż w inny sposób. I daj sobie chwilę umysłowi na to, żeby zobaczył i zapamiętać, zobacz, to może leżeć w, innych, w innej pozycji. Czyli w banalny sposób spójrz sobie na biurko i zastanów się, co możesz na nim przestawić, aby było inaczej. Popatrz sobie na półki z książkami. Jak inaczej możesz ułożyć te książki, żeby wyglądały ładnie, albo były lepiej uporządkowane, albo ciekawiej wyglądały. Po prostu zastanów się nad takimi banalnymi rzeczami, czyli fizyczna kreatywność. Druga kreatywność to tak zwana narracyjna, jak to się mądrze mówi w psychologii. Czyli to, jak patrzysz na świat i to, jak go odbierasz, bardzo silnie zależy od te, jakby wpływa na to, czy się stresujesz życiem, czy nie, czy jesteś efektywny w tym, co robisz, bądź czujesz spokój wewnętrzny, czy nie. Czyli to, jak postrzegasz rzeczywistość, bardzo silnie wpływa na to, jak emocjonalnie go odbierasz. W związku z tym potrzebujesz uczyć swój umysł, żeby budował pewne narracje. I teraz przykładowo, co znaczy narracja? Znaczy, kiedy umysł patrzy na poduszkę, to myśli sobie, to jest poduszka do spania, czyli mogę się na tym położyć. Okay? I to jest standardowe myślenie. Zegarek, mogę na niego patrzeć, która jest godzina. Ryba w kształcie człowieka, umysł mój nie ma pomysłu, o co, co z nim zrobić. Komórka służy do napisania albo y, dzwonienia. To są normalne skrypty w głowie, narracje, które ma y, umysł w głowie. Natomiast twoim zadaniem jest stworzenie nowych narracji, minimum raz w tygodniu, jadąc sobie samochodem, siedząc sobie gdzieś, stwórz nową narrację i pomyśl sobie, jak te przedmioty mogą się połączyć. I stwórz historię. Bardzo nawet abstrakcyjną. Znaczy wyobraź sobie następującą historię, która połączy te przedmioty. W pewnym momencie, kiedy człowiek, e, idąc sobie przez świat, podszedł do jeziora. Podszedł do jeziora i patrzy na taflę, na taflę tego jeziora. Widzi w pewnym momencie, że pływa tam ryba. Więc wskoczył do tego jeziora, żeby zacząć z nią pływać. Natomiast to było magiczne jezioro. To było magiczne jezioro i w chwili, kiedy był pod wodą i widział rybę, w tej sekundzie zabił zegar. Zabił zegar, który był na dzwonnicy gdzieś kilka, metr, kilka kilometrów dalej. I to był magiczne jezioro i magiczny zegar. I w chwili, kiedy zabił godzinę dwunastą, ten człowiek połączył się z tą rybą i stał się człowiekiem rybą. I w pewnym momencie doświadczył tego, że jest kimś innym i zaczął pływać. Z jednej strony jako człowiek mógł chodzić, ale z drugiej strony mógł idealnie pływać. I w związku z tym, ponieważ jako ryba świetnie odnajdywał się w wodzie, natomiast jako człowiek potrzebował odpoczywać nocą. Dlatego w pewnym momencie potrzebował poduszki, na której mógł zaznać spokoju. Ona nie służyła mu tylko do tego, aby się położyć, ale to była poduszka, tak jak wszystko, co było tam magiczne, wtedy przemieniał się w człowieka na te kilka godzin. I to był jedyny moment w ciągu tych kilku godzin, kiedy mógł wykorzystać telefon Do tego, żeby sfotografować siebie i wysłać te zdjęcia swojej rodzinie, której niestety już mógł, nie mógł nigdy zobaczyć, ponieważ tak działało tamto magiczne jezioro, ale za to miał wiele innych darów, o których być może usłyszeć niedługo. Tak? Nieważne, czy ta bajka ma sens, ona może być fajną bajką dla opowiadania dzieci albo podczas e, wieczorów przy ognisku, kiedy opowiadamy sobie różne dziwne historie. E, ale to sprawia, że twój umysł uczy się patrzeć na rzeczy inaczej, wychodzić z boksa, e, myśleć innowacyjnie. Jeśli twój umysł będzie miał to w nawyku, żeby co pewien czas tworzyć różne abstrakcje, to łatwiej ci będzie rozwiązywać sytuacje, nawet takie codzienne, jak załatwienie folii bąbelkowej do paczki, bądź jakichkolwiek innych, jak na przykład pomysł na biznes, czy spędzanie ciekawego czasu z dzieckiem, żeby nie wkurzać się, że ono się nudzi, tylko właśnie dawać i tworzyć z nim coś kreatywnego. I do tego Cię niezwykle, niezwykle zachęcam. Także do zobaczenia już niedługo, mam nadzieję, na Klubie Futuro, w którym opowiem Ci więcej o kreatywności, o sposobach, jak budzić tą kreatywność. To będzie dzień, gdzie Twój umysł bardzo silnie zostanie pobodźcowany metodami kreatywnymi i mam nadzieję stworzysz coś wyjątkowego w swoim życiu bądź na ścieżce zawodowej. Do zobaczenia już niedługo.